Dzięki.
Dziękuję.
Cześć.
Cześć.
Pa.
Nie wiem, czy ja nie jestem za stara na takie numery.
I po prostu on może coś tam w pierwszej chwili się troszkę zdeprymować, to nie panikuj wtedy.
Tak. Zachować zimną krew. Ty weź, <laughs> nie filmuj tego.
I tutaj... A, tylko wiesz, uważaj, żeby go tutaj gdzieś, wiesz, w kolana nie wbić. Wiesz, o co chodzi. No tutaj i tu z tej strony też, żeby go za bardzo jakoś tam łokciem, czy coś, możesz się tutaj oczywiście trzymać, wiesz, tych różnych misiów i tak dalej. Najlepiej złap sobie to tutaj z tej strony, żeby nie klepało.
Wyłącz to.
No tam.
Skup się lepiej na jeździe.
Weź. Czekaj, weźmiemy go na środek.
No. Ale już na nim tak jeździłeś. To on cię zna.
Chodź, chodź, chodź. Chodź, chodź.
To nie jest dobry pomysł, naprawdę.
Dobra, dobra. Też na razie tak. Dobra. Na 3, 4. Chodź, chodź. Proszę. Dobry. Mów tam coś do niego. Dobry druid.
No jest dobry koń.
Nie tak dobry.
<laughs> No to jest dobry koń, tak.
Już mógłby trupy nosić z kolana. No.
Dobry koń, dobra bek.